Polska w dwa tysiące trzynastym roku złożyła swój raport referencyjny, dokument poświadczający, że krajowy polski system kwalifikacji jest spójny z europejską ramą kwalifikacji, a zatem krajowy system kwalifikacji może być przekładany na systemy inne, które również współpracują w ramach wypełniania zaleceń Parlamentu Europejskiego. Raport referencyjny to dokument, za który odpowiadają władze państwa, który poświadcza, że kraj wprowadził system kwalifikacji u siebie i że ten system jest kompatybilny do europejskiej ramy kwalifikacji. Polska złożyła taki raport w dwa tysiące trzynastym roku, przedstawiła go pod dyskusję na forum Grupy Doradczej do spraw ram kwalifikacji przy Komisji Europejskiej i był to raport, który został przyjęty niezwykle pomyślnie. Używając kategorii operowych, dostaliśmy owację na stojąco. I mówiąc szczerze, Polska ustanowiła nowy wzorzec dobrego raportu referencyjnego dla krajów Europy Środkowej.
Przygotowując Polską Ramę Kwalifikacji i także raport referencyjny, staraliśmy się korzystać z różnorodnych doświadczeń. Po pierwsze, były to doświadczenia ekspertów, ekspertów krajowych, ale także ekspertów międzynarodowych. Współpracowaliśmy blisko z, z przedstawicielami ze Szkocji, z Węgier, z Austrii, z Niemiec, po to, żeby nasze rozwiązania były zrozumiałe w Europie, ale także bardziej zrozumiałe w kraju. Zaprosiliśmy reprezentantów różnych środowisk edukacyjnych, rynku pracy, ministerstw, organizacji pozarządowych, praktyków, teoretyków. W sumie ponad dwieście osób z ponad stu organizacji i wspólnie z nimi dyskutowaliśmy proponowane rozwiązania, dyskutowaliśmy o tym, w jaki sposób pisać o ramie kwalifikacji, w jaki sposób przedstawiać ramę kwalifikacji, żeby ona była użytecznym narzędziem dla, dla tych środowisk w przyszłości. Po trzecie w końcu robiliśmy badania, badania ilościowe, badania jakościowe, dzięki którym dowiadywaliśmy się, jakie mamy praktyki w kraju, jakie mamy praktyki za granicą, jeżeli chodzi o funkcjonowanie systemów kwalifikacji, jeżeli chodzi o edukację, szkolenia, certyfikaty, po to, żeby rozwiązania, które proponujemy w polskiej ramie kwalifikacji, były jak najbardziej dopasowane do tego, co wychodzi, co działa dobrze, ale także unikały błędów, które się zdarzają. Polska rama kwalifikacji ma dosyć specyficzną strukturę. Ona się różni od rozwiązań przyjętych w innych krajach przez to, że zaproponowaliśmy opisy poszczególnych poziomów na różnych poziomach ogólności, czyli mamy bardzo ogólne opisy poziomów, charakterystyki poziomów, które są stosowane do wszystkich kwalifikacji.
Ale potem także mamy charakterystyki poziomów typowe dla różnych typów kształcenia, dla kształcenia ogólnego, dla kształcenia i szkolenia zawodowego i także dla szkolnictwa wyższego. Dzięki temu łatwiej jest znaleźć kwalifikację i jej poziom bez względu na to, o jakim typie kształcenia mówimy. Co więcej, potem te ogólne zapisy i mniej ogólne, typowe dla poszczególnych typów kształcenia mogą być dalej rozwijane. Na przykład w szkolnictwie wyższym mamy charakterystyki poziomów właściwe dla ośmiu obszarów kształcenia, a z kolei na rynku pracy mamy charakterystyki typowe dla branż, typowe dla sektorów w postaci sektorowych ram kwalifikacji. Taka wielowarstwowa struktura ramy kwalifikacji, którą mamy w Polsce, jest rozwiązaniem, które zyskało duże zaciekawienie ze strony i Komisji Europejskiej, przedstawicieli środowisk, które zajmują się analizowaniem tego, jak systemy kwalifikacji w Europie się rozwijają, a także zainteresowaniem innych krajów, dlatego że w większości krajów zastanawiają się nad tym, w jaki sposób znaleźć pomost pomiędzy ogólną ramą kwalifikacji a wymaganiami, które są tworzone w poszczególnych sektorach. Stąd nasze rozwiązanie, które łączy te dwa elementy, jest naprawdę innowacyjne i wzbudza duże zainteresowanie.
Szkolnictwo wyższe jest integralną częścią krajowych systemów kwalifikacji i raport samopotwierdzenia musi być zharmonizowany z tezami głównego raportu referencyjnego. W Polsce ramy kwalifikacji dla szkolnictwa wyższego zostały wprowadzone nowelizacją ustawy Prawo o szkolnictwie wyższym w dwa tysiące jedenastym roku. Po pełnym wdrożeniu systemów kwalifikacji możemy się spodziewać, że uznawanie wzajemne dyplomów, certyfikatów czy świadectw będzie się odbywało automatycznie. A zatem będziemy mieć ową właśnie europejską przestrzeń edukacji, w której każdy dyplom, świadectwo, certyfikat znajdzie właściwe dla siebie miejsce. Ostatnią konsekwencją wprowadzenia systemu kwalifikacji jest zawieszenie raportu referencyjnego na europejskim portalu do spraw kwalifikacji. Jest to pokazanie jawne i przejrzyste, jak funkcjonuje krajowy system kwalifikacji i umożliwienie wszystkim użytkownikom tego portalu za pomocą jednego kliknięcia, może dwóch lub trzech, porównanie, czy system kwalifikacji danego kraju jest kompatybilny z europejskim i jak kwalifikacje uzyskiwane na poziomach tego systemu są przekładalne na kwalifikacje uzyskiwane na poziomach odpowiedniego innego systemu krajowego.
Wprowadzenie systemów kwalifikacji oznacza tyle, że dowolna kwalifikacja uzyskana w jednym kraju może być w sposób jednoznaczny przyporządkowana poziomowi kwalifikacji zaimplementowanemu, przyjętemu w innym kraju. To nie jest jednorazowy akt. Polski absolwent gimnazjum, jadąc ze swoim świadectwem na przykład do Szkocji, może być pewny, od którego poziomu edukacji formalnej w Szkocji może kontynuować swoje uczenie się. Polski absolwent z dyplomem licencjata szkoły wyższej może być pewny we Francji, jak dalej może kontynuować swoją edukację, bądź ku jakim kwalifikacjom zawodowym jest przygotowany wedle systemu francuskiego. Myślę, że warto dodać, że nie jest to proces ograniczony tylko do Europy. W tej chwili grupa doradcza do spraw ram kwalifikacji przy Komisji Europejskiej rozpoczęła porównywanie ramy europejskiej z ramami od dawna istniejącymi w innych krajach świata. Są już przeprowadzone pierwsze referencje, pierwsze odniesienia do ramy kwalifikacji, która istnieje w Nowej Zelandii, która istnieje w Australii, która od dawna funkcjonuje w Hongkongu. Jeśli ten proces będzie przebiegał pomyślnie, to możemy się wkrótce spodziewać, że polskie dyplomy, certyfikaty i świadectwa zyskają łatwą uznawalność na terenie całego świata.